No to dzień dobry, Fundacja Tworzywo Nie Sztuczne i nasi cudowni wolontariusze, którzy wzięli udział w kalendarzu charytatywnym. siedemnaście osób, tutaj przedstawiciele mam ze sobą. Jest Zosia,
Dzień dobry.
Madzia,
Dzień dobry.
Filip,
Dzień dobry, jestem mężem sprzątaczem.
Niech się mówi.
Paulinka i Wiciu.
Dzień dobry.
Witam.
Witam. Więc my jesteśmy w tym składzie i specjalnie dla Państwa chcemy opowiedzieć kilka słów na temat kalendarza. E, powiedzcie, dlaczego warto, e, dlaczego ten kalendarz jest tak wyjątkowy?
Bo brało w nich udział siedemnaście osób z niepełnosprawnością ruchową, fizyczną, umysłową.
A powiedzcie, dla kogo zbieraliśmy pieniążki i dla kogo, dla kogo przekazujemy zysk ze sprzedaży tego kalendarza? Komu chcemy pomóc, Madziu?
Do ślubu.
Tomkowi Janowskiemu.
No tak.
A Tomek Janowski choruje, Wiciu, na co?
Choruję na czwartego stopnia glejaka.
No właśnie. I e, moi drodzy, powiedzcie e, teraz e, dla czytelników, dla osób, które oglądają roztocze kropka net, co tak naprawdę, jak możemy ich zachęcić do zakupu tego kalendarza? Co byście powiedzieli? Oprócz tego, że on jest piękny, kolorowy, że Filip jest na okładce, drodzy Państwo, to co jeszcze tutaj jest? Dużo koloru,
Energii, energii,
energii. Czujecie, że Zośka ma energię? Co jeszcze?
pasji,
Tak.
Jeszcze raz.
wręcz wielkiej pasji.
Co jeszcze tu Madzia jest?
Um,
Bardzo dużo koloru.
Ale i miłości Madzia wystąpiła w miesiącu lutym razem z Marcinem, prawda? I robiłaś całusa. Jak robiłaś całuska? Pokaż, bo była mina taka, mm, Madziu, mm. Poznacie Madzię po tych zdjęciach. Filip jest na okładce i Filip po prostu jest...
Ten, tą swoją pozę pomiędzy chłopakami.
A, i teraz Zocha odtworzy, odtworzy swoją pozę. Popatrzcie, Zosiu, pokaż, jak to wyglądało. To jest Zosia z października, słuchajcie. Także naprawdę ten kalendarz warto mieć. Paulinka. Paulina też wystąpiła na tylu zdjęciach, że z Paulinkę też oglądać warto.
Obgaduję. Obgaduję najlepszą sobie.
Dobra, a teraz Wiciu, ponieważ ty jesteś mistrzem marketingu, a my potrzebujemy tutaj zrobić dobry film marketingowy, więc powiedz mi, ile kosztuje ten kalendarz?
trzydzieści.
Pięć, piętych.
Pięć dych, pięć dych, drodzy Państwo. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Pięć dych.
Um,
Dla pomocy mało.
Dla pomocy mało. Także, szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do zakupu kalendarza i czego życzymy czytelnikom i oglądaczom i osobom wspierającym portal roztocze kropka net? Wesołych świąt!
Niech świąt.
I machamy. Dziękujemy, pozdrawiamy. Pa!